Cześć, Deszbur. W nocy znów napadało śniegu. W końcu mamy zimę. Niestety nie dałem rady wybrać się na dzisiejszą zbiorówkę, ale trzeba było trochę pożyć też w domu. Nie samym lasem człowiek żyje, no ale nie mogło się obyć inaczej, żebyśmy chociaż na chwilę nie wyskoczyli w teren. Są moi mali towarzysze. Jest też Hektor, więc ćwiczymy, trochę biegamy, oddychamy świeżym powietrzem, cieszymy się, że z odrobiny białego puchu. Liczę, że utrzyma się do końca tygo-, do, do końca weekendu. Może uda się zapolować jeszcze po białej stopie, gdzieś na Ponowie, coś otropić. Zobaczymy, jak to, jak to się poukłada. No, pogoda dziś wybitnie dobra. Wieje, sypie. Mam nadzieję, że wieczorem będzie ciekawiej. Trochę więcej dosypie tego śniegu. Już będzie całkiem biało, bo póki co, jak widzicie, biało jest tylko miejscami. Reszta, reszta jeszcze jednak przebija ta roślinność, ale każdy śnieg cieszy, szczególnie ten w łowisku.